Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam po weekendzie? U nas sobota e, intensywna, bo byliśmy na weselichu. Trochę się pobawiliśmy z Grześkiem na tyle, że mam odcisk na nodze i, i ciężko mi się chodzi, chociaż jest lepiej jak wczoraj. No a wczoraj to takie dogorywanie, odpoczynek po weselu. Teraz pędzę do sklepu na zakupy spożywcze, bo słuchajcie, wybywam. Wybywam z domu, no i muszę nagotować mojej ekipie. Jak dostanę mięso i kapustę, to zrobię im gołąbków. Będą jeść dwa dni. W czwartek mówię, zamówisz Grzesiu pizzę, a w piątek będę z powrotem. Chyba z pół roku nie robiłam gołąbków bez zawijania. Mięso, jajo. Tutaj mam kaszę, kasza manna. Skroję kapustę pekińską, przyprawię i później będę smażyć i piec. Trochę chyba za dużo tych rzeczy jak na trzy dni, ale jeszcze będę podejmować decyzję i postaram się coś odrzucić. Staram się też tak wybierać rzeczy, żeby do siebie pasowały. Na przykład, żeby do jednych spodenek, chociaż są jasne, to trochę niebezpieczne, pasowały trzy góry. Ta koszula myślę, że spoko. Ta z tym już mierzyłam bardzo fajnie, a to na pewno też przypasuje.